Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Scary Teacher 3D, więc zostawcie subskrypcję i lajka, więc no, zaczynamy. Oczywiście chapter pierwszy. Dobra. Tak jak nie wiecie, jaki my mamy dzisiaj trudny etap, nie? Bad Hair Day. On jest trudny, dobra. No ciekawe, jak nam pójdzie tym razem. Dobra. Gdzie się załaduje? O, teraz, dobra. No i co my będziemy musieli zrobić? Będzie trzeba przefarbować jej włosy, nie? Pewnie tak. I przy okazji ją ogolić na łyso. A śmiesznie by było, gdybyśmy ją tak nagle ogolili na łyso. Co nie? Ja podejrzewam, że to będzie w piwnicy. <coughs> Tak coś podejrzewam. Ten szambonurk. Szambonurk jest. Dobra, musimy tutaj wyskoczyć. Co ona tam robi? O kurde. Oho. No dobra. To idziemy tutaj. No ciekawe, gdzie to będzie. Albo... Dobra. No dobra. No i jesteśmy. Okej. No i mamy ten szampon. No ciekawe, co będziemy musieli z nim zrobić. Nie brać jej na włosy. Albo do toalety. No nie! Kurde. No i dobra. No i jesteśmy. To teraz musimy się orientować. Szybko. Dobra. Poradzimy sobie. No teraz musimy przed nim uciekać. Oby nas nie złapała, co nie? Dobra, jest daleko. Więc sobie na spokojnie damy radę. Dobra, idziemy tutaj. Ej, wyobraźcie sobie, że ona nas złapie i mój krzyk wtedy. Dobra, szybko otwieramy tą bramę. No i 3, 2, 1, 4. No i haha. Ale z niej bambik.
No i dobra. Wiecie, że ona tutaj i tak nie przejdzie. No i teraz całkowicie nie może wejść. Łatwo z nią. Dobra. No to idziemy. Patrzymy na nią. Ruin it. Co? Ej, czekajcie, ja sobie to przetłumaczę. Dobra, to biorę drugi telefon. Kurde. Dobra, wyciszę to. Bo ogólnie shortsa oglądałem, no i no. Dźwięk, bo to wyciszę w montażyku. Tłumacz. Muszę sobie... Tu... O. Dobra. Nie angielski najpierw. Dobra. Find her shampoo. Dobra. And ruin it. No i co to oznacza? Znajdź jej szampon i zrujnuj go. Zrujnować go, ale jak? No dobra, to robimy to. Tylko jak go zrujnować? Kurde, to może być problematyczne. No trzeba coś pomyśleć. A w sumie to chyba nawet wiem. Ale sprawdzimy to najpierw. Najpierw trzeba myśleć. Tortury tutaj widzę. Tortury to szkoła. <laughs> Kanał, na którym jest sama prawda. No właśnie, do kibla musimy iść chyba. Dobra. Bo ja go rzuciłem ten. Ja go gdzieś wrzuciłem wtedy. No nie, ona nas zauważyła. No kurde. <coughs> No jeszcze kaszel mi nabrał, nie? A na szczęście nie taki silny. Silne kaszlenie nie ma.
Dobra, znowu uciekać przed nią. Przed tą kobietą, która i tak po części nie jest normalna. Dobra. No gdzie były te szambonurki? Chyba... Dobra, nieważne, widzowie. Szybko uciekajmy teraz znowu, nie? Dobra, to lepiej sobie zostawmy otwarte, żebyśmy nie musieli potem znowu otwierać, więc to będzie naski jakby trochę ułatwienie przed uciekaniem. Jej zdjęcie. Dobra. Dobra, to może to. To może coś zmieszamy. Nie, nie. Czy to nic nie podziała. No do... Znowu nas goni. Jezu, ale tym razem jest blisko! Matko jedyna! No mnie za chwilę złapie. Dobra, no i uciekliśmy. My zawsze jesteśmy Sigma. <laughs> Dobra. No to teraz musimy jakoś, nie wiem, dostać się do toalety, bo to jest trudne na razie. Albo mam plan. Najpierw wam go wytłumaczę. Ja zadzwonię dzwonkiem tutaj. Ding dong. No i potem pójdę tutaj na górę. No, bo ona, wiecie, wtedy będzie zajęta. No i no, prawdopodobnie się to uda. Ona nawet teraz usnęła. No i idzie. No i się przy okazji zbudowała. Tylko muszę wiedzieć, na którym ona piętrze jest. Stadium. To tam jest.
No to są jakieś jaja. Taki dobry plan, a się nie udał, nie? Jezu, to ile ja to będę robił? Dobra. No i tu bierzemy to. Kurde. A może tak? O, czekaj, czekaj. Dobra, skumałem, jak to tak robi się. Kurde! No i gdzie jest ta drabina? No jest super, nie mamy drabiny. Bo gdzieś ją posiało. Mhm. No dobra. No schodzi na dół. Dobra, jest okej, okej. Dobra. No ona jest tutaj. Dobra. Prawdopodobnie się to uda, ale nie jestem pewien. Musimy tylko toaletę teraz znaleźć. No i jesteśmy w toalecie. Aha, to jednak nie to. Kurde, no gdzie to jest? Na które to piętro jest? No właśnie. No to ja zaraz przelecę całe mieszkanie. Ona jest na dole. No, mówiłem. No i lepiej nie będzie na dole. Serio. Bo ja chcę to już skończyć. Mistyczny room. Tak jakby. O. A zrujnować mam go.
Nie, to można jakoś połączyć. O! O kurde, ja ma tej... Na kropki jakby. Hokus pokus, czary mary. Nie wiem. Teraz run. Uciekam stąd! Szybko uciekamy stąd, nie? Dobra. Powiedzcie mi, no stąd teraz nie wyskoczę. Ale dobra, udało to się chyba. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego powtarzać. No tam jest, no tam jest. Dobra, szybko tu. No tu zamykam. Dobra. No i teraz patrzymy, czy ona nie pójdzie tam. No, czy pójdzie do toalety się umyć. Ale już przynajmniej wiem, co musieliśmy zrobić. Chyba. No i to się teraz uda, bo wiecie, tam było coś kolorowego, więc może się udać prawdopodobnie. Dobra, to czekamy. Czekamy, nie? Dobra. Zobaczymy, czy coś się tutaj wydarzy z nią. Czy ona w ogóle pójdzie do toalety, czy co? No wypadałoby, żeby poszła. No i dobra. Co się dzieje teraz? Będzie się prawdopodobnie myła. Aha, dobra. Ale animacja. No dobra. Głowę sobie pokryła tym, włosy w sensie. No i czekamy. <laughs> Co się z nią wydarzyło? Co? Jak level failed? Prank. Jak? Jak źle. Dobrze przecież. No dobra, nie chcę się już tu grać. No widzowie, mi się już nie chce grywać. Po prostu, nie wiem, w następnym odcinku po prostu to zrobię. Nie wiem. Albo dobra, czekajcie. Dobra widzowie, już chyba znalazłem sposób, że jak to zrobić. Po prostu musimy to co trzymam, musimy to dosypać jej. No wiecie chyba, o co chodzi, nie? Więc musimy się dostać na górę. Dobra, szybko zamykamy to sobie. Wszystko robimy ekspresowo. Dobra. Ona jest tam. No, szybko możemy tutaj wejść. Kurde, gdzie jest teraz toaleta? Bo ja już zapomniałem to. Dobra, ona jest na dole. Więc możemy tutaj coś pokombinować, poszukać. Dobra, ale no. Najgorsze jest szukanie toalety, nie? W tej grze. I to nie wiadomo, gdzie ona jest, nie? A tu ciul jest na jej piętrze. Dobra. Szybko szukajmy tego. Dobra. Możemy to teraz znaleźć za chwilę prawdopodobnie. Dobra, ona idzie tam. To ja tak obejdę jakby ją. No i tutaj się dostaniemy. Dobra, bathroom. To jest to.
Teraz tylko uciekanie. Skok. Dobra. No i prawdopodobnie to już zrobimy, ale nie wiem, patrzymy teraz po prostu. Ale to jest prawdopodobnie to. Dobra, bierze kąpiel. Okej. Dobra, to jest typowe. No i zobaczymy, co się wydarzy. Zobaczymy jej włosy. Nie mogę się doczekać ogólnie. Sorry, ale mi po prostu przerwało. Ona była łysa. Ona była łysa. Dobra. Ciekawe, co będzie następne. No dobra. No to co jest następne? No, no, no. Mhm. Dobra, przysiady robi. Okej. Ona w ogóle zrobiła ten rozgrzewkę. Nie wiem. Ja tam nie wnikam, jak ktoś, nie wiem, coś robi. A to jest ogólnie ostatnie zadanie, co mam na ten odcinek zrobić. No dobra. Widzicie, ja nagrywam codziennie. Wyjątek. Ale dobra, sprawdzę po prostu, na którym jesteśmy. Więc no, za chwilę się widzimy, więc narka. Dobra, widzowie, ja wiem, o co w tym levelu chodzi. Więc dobra, musimy po prostu coś tam połamać. Więc zadanie proste. Okej. Tylko który to? Nie wiem. Więc musimy tylko młotek wziąć. A to jest proste zadanie. Nie po prostu to jakby... No wiecie, o co mi chodzi chyba. Dobra, no i wchodzimy. Do jej domu, jak do siebie. No i dobra, szukamy młotka. A młotek chyba będzie w piwnicy, coś tak przeczuwam. Dobra, sprawdźmy piwnicę. Pisemmy. Dobra, to zamknijmy za sobą drzwi. Żeby nas nie nakryło oczywiście. Dobra.
A nie piłę! Dobra, skipnijmy sobie to. No i git. Ale myślę, że coś mamy w ogóle, nie wiem. Że mamy coś rozbić. Nie tylko ten... Drewno, no wiecie. A drewno może tylko przeciąć. No tak. Głupia. Dobra, ale idziemy. No, a gdzie to było? Nie wiem, nie wiadomo. Nie wiadomo nic tam. Ale to zamknijmy. No i zaraz zrobimy to. No dobra, to musimy uciekać teraz. Uciekamy. Run before Misty comes. Nie chcę się. O, nie chcę się. O, tutaj było. No dobra. Czyli tak to się nazywa. <laughs> No i się przewróciła, a jeszcze niedawno była łysa. No i dobra, widzowie. To jest na tyle w dzisiejszym odcinku. No więc no, zostawcie subskrypcję i lajka. Do zobaczenia w następnym odcinku, więc narka.